Elo, elo widzowie, cześć, cześć, z tej strony Zakrzak i słuchajcie, dzisiaj pokazuję wam sklepik z dziesiątego września. Yy, I oczywiście typowo, w ogóle przepraszam za mój głos, bo <clears throat> jest słabiutki. Yy, I typowo na początku przyjmuję dziesięć osób do znajków, które wspierają mnie z kodem w sklepie Zakrzak. Więc widzowie, jeżeli wy też chcecie być w moich znajomych, to wejdźcie sobie w sklepik, śmiało wpiszcie kod Zakrzak do sklepu yy, i zaproście mnie, a może to właśnie was potwierdzę na codziennym sklepie. Więc obczajmy, obczajmy, co dzisiaj mamy. Mamy kamienne serce. Wow, mega dawno tego skina nie było. Yy, naprawdę mega fajnie wykonany, fajne ma skrzydła. Yy, widać, że ktoś, kto, <laughs> widać, że ktoś, kto go projektował, miał coś w głowie takiego, wiecie, z duszy artysty normalnie. Kojarzy mi się ten skin z takim jednym okcusiem, moim znajomym, nie wiem czemu, yy, ale ogólnie daje mu takie mocne osiem na dziesięć, jest serio ładny. Do niego mamy sztylety Kupidyna, czyli kozackie kilofy. Wow, naprawdę fajne też mają dźwięk, takie cięcie powietrza jakby. Również takie osiem na dziesięć bym powiedział. I to z tego zestawu na tyle, widzowie. No i mamy coś też ciekawego, a mianowicie wróciły rekiny, te pluszowe rekiny takie śmieszne. Mamy babeczkę tutaj, przytulną paszczę. Ile ona ma styli? Dwa style. Aczkolwiek ja wam nie powiem, czym się różnią, bo nie mam pojęcia. Czekajcie. A, ogon i bez ogona. Takie są style do niej. Fajny rekinek, mega fajny. Mamy też gościa od niego, komfortowe kły się nazywa. Mega fajnego ma fryza, to jest w ogóle postać, jakby model od skina ninja, więc to jest ciekawostka. Fajne, fajne. W ogóle możecie widzowie suba zostawić i łapkę w górę, bo wbijamy niedługo dwadzieścia dwa tysiące z tego co wiem. Więc kozaczek. Dobra, lecąc dalej do sklepu, rekinia płetwa, czyli jedna chyba z pięciu legendarnych lotni w grze możliwych do kupienia. Lecimy na nią, lecimy na niej tak, że stoimy na niej i po prostu ciśniemy. Dalej mamy rekinie klapsodaje, czyli jakieś, nie wiem, takie rekinki małe, plastikowe do dawania klapsów jakichś, nie wiem, o co tu chodzi w ogóle, ciekawa sprawa. No ciekawy dźwięk, ciekawy, ciekawy. Dalej skórka do broni rekinek. Naprawdę ładna skórka za trzysta, słuchajcie. Nawet nie wiem, czy sobie jutro jej nie kupię, bo jest naprawdę, naprawdę, ale to naprawdę bardzo fajnie zrobiona. Dalej mamy yy, trójząb lazurytowy. Ciekawy kilof. Yy, Axo, Axo. Proplayerzy ostatnio grali tymi skinami na turniejach w ogóle. Oni torują takimi kolorowymi. Yy, on ma tutaj, widzowie, cztery style z tego co pamiętam. Tak dokładnie. Taki, taki ciemniejszy, yy, z ogonem, czyli z tym u tyłka wiszącym i bez tego. Naprawdę fajnie to wygląda. Jego kosz ma również style. Tak to wygląda, słuchajcie, mega, mega fajnie. Da- dalej mamy Toporolotl. Świetna nazwa Epic Games. Więcej łamańców językowych w tej nazwie mogliście dać. Tak wygląda, taki ma dźwięk, również oczywiście dwa style, czerwony, fioletowy. Koks.
Idąc dalej, Brian, Bryne, Bryn, nie wiem jak to się czyta, yy, ale naprawdę piękny skin na jakieś top modele, również yy, na jakieś zwykłe gierki. No ogólnie ja go oceniam na dziewięć na dziesięć, mega dopracowany, yy, jednym słowem kozacki. Yy, dalej idąc, yy, mamy już tu pojedyncze rzeczy. Pustogłowy, ten skin kiedyś kosztował tysiąc pięćset, był taki bug przez jeden dzień w sklepie, taka ciekawostka. Yy, no takie, nie wiem, dwa na dziesięć jak dla mnie. Mamy słoneczko, które powinien chyba mieć każdy spocony gracz Fortnite'a. Ja wam mega je polecam, bo to jest jeden z lepszych plecaków, tak samo jak koniczynka, ale tego możecie kupić za jedyne dwieście V-Bucksów. Nie musicie kupować jakiegoś skina specjalnie, mega fajna opcja. Dalej, y, wszechstronny, czyli ciekawy taniec. <laughs> Y, dżunglowa zwiadowczyni, taka to babeczka, y, spoko. Śmi-, śmiała postawa, to jest sztos. To jest najlepszy taniec dzisiaj. Yy, precyzyjne kopnięcie, możemy nie trafić, bądź trafić. Teraz właśnie trafimy. Yy, ciekawa emotka, fajna. Gruchota, Czechulka i Ironmana oczywiście tutaj również mamy. Yy, I pakiet startowy. I to tyle, widzowie. Jak chcecie, wesprzyjcie mnie kodzikiem w sklepie Zakrzak, będzie mi mega miło. Zapraszajcie mnie wtedy do znajków. Yy, subskrybujcie moje kanały, kodzik Zakrzak w sklepie wpisujcie, wbijajcie na to odcinki, a ja się z wami już żegnam. Yy, do następnego, widzowie, miłego dnia wam życzę. Cześć, cześć!